Ołów, ciężki, trujący i kluczowy dla naszej wiedzy o Ziemi. Choć dziś kojarzy się głównie z toksycznością, to właśnie ten pierwiastek odegrał ogromną rolę w odkryciu wieku naszej planety. W latach pięćdziesiątych naukowcy, badając izotopy ołowiu w meteorytach, odkryli coś przełomowego. Dzięki niemu oszacowano, że Ziemia ma około cztery przecinek pięćdziesiąt cztery miliardy lat. Ołów zachowuje ślady rozpadu uranu w skałach, co pozwala na precyzyjne datowanie geologiczne. To właśnie analiza tych maleńkich różnic w zawartości ołowiu dała nam najdokładniejsze spojrzenie w przeszłość naszej planety. Bez niego nie wiedzielibyśmy, kiedy tak naprawdę wszystko się zaczęło. Czasami to niepozorne pierwiastki kryją największe tajemnice wszechświata. Jeśli film Ci się podobał, daj łapkę w górę, zostaw komentarz i subskrybuj CosmoVision.